12 lat. Tyle przyszło czekać fanom Juventusu, by ponownie zobaczyć swój zespół w finale Ligi Mistrzów. W tym czasie klub przeżył prawdziwą gehennę związaną z degradacją do Serie B, a potem kolejną, która była efektem tragicznego zarządzania klubem. Dwa siódme miejsca z rzędu, nietrafione transfery, seria poniżeń zarówno na włoskich, jak i europejskich boiskach. W 2011 roku nikt w Turynie nie liczył na to, że Juventus zdoła tak szybko nawiązać do lat swojej świetności. Tymczasem w tej chwili Bianconeri wywalczyli czwarte mistrzostwo kraju z rzędu i pierwszy raz od ponad dekady znaleźli się w gronie finalistów Champions League. Jeszcze 4 lata temu Juventus znajdował się na piłkarskim dnie. Drugi sezon z rzędu zakończyli na żenującej, biorąc pod uwagę ambicje klubu, siódmej pozycji w tabeli, a przez Turyn przewinęły się kolejne trenerskie pomyłki. Ciro Ferrara, Alberto Zaccheroni i Luigi Del Neri poprowadzili Juventus do rzeczywistości, w której porażki z Bolonią czy Bari stały się czymś normalnym. Wielki wkład w ten festiwal żenady miał także Alessio Secco, czyli człowiek odpowiedzialny w tamtym czasie za transfery Bianconerich. To on wydał 27 milionów na Diego, 25 baniek na Felipe Melo, 23 miliony na Amauriego, a za Christiana Poulsena, Thiago, Laquinte i Momo Sissoko klub zapłacił blisko 70 milionów euro. Juventus stał się klubem bez pomysłu na rozwój, co sezon zmieniał się trener i co roku ściągano przepłaconych piłkarzy i typowy piłkarski szrot. W tym okresie Juventus był na poziomie tak niskim, że w sezonie 2010-2011 odpadł w fazie grupowej Ligi Europy kosztem poznańskiego Lecha. Teraz przechodzimy do punktu kulminacyjnego tej opowieści. W 2011 roku do Turynu powraca tym razem w roli trenera Antonio Conte. Był to o tyle ryzykowny ruch, że wcześniej w tej samej roli na całej linii zawiódł jeden z byłych piłkarzy Juventusu Ciro Ferrara, a sam Conte nie mógł pochwalić się wielkimi sukcesami. O ile nieźle radził sobie w Serie B ze Sieną i Bari, o tyle kompletnie nie poradził sobie w Atalancie, którą opuścił, gdy klub zajmował przedostatnie miejsce w tabeli. Jednak wbrew obawom Conte okazał się strzałem w dziesiątkę. Przywrócił piłkarzom starej damy pewność siebie i przypomniał im, co to znaczy nosić koszulkę w biało-czarne pasy. Juventus imponował na boisku ambicją, a jego piłkarze, wcześniej apatyczni i zagubieni, stali się wojownikami walczącymi o każdą piłkę i każdy centymetr boiska. Juventus po raz pierwszy od lat stał się maszynką do zwyciężania, a jego stadion zamienił się w twierdzę nie do zdobycia. 3 mistrzostwa Włoch z rzędu, rekordowe 102 punkty zdobyte w jednym sezonie Serie A. 49 meczów z rzędu bez porażki. Z obiektu drwin Juventus zmienił się we włoskiego hegemona.
Choć Conte miał niewątpliwy wkład w te sukcesy, to nie można zapomnieć o człowieku, który działa w cieniu trenerów. Beppe Marotta to prawdziwy architekt obecnego Juventusu. Włoch uzdrowił finanse klubu, jednak przede wszystkim niewielkim kosztem zdołał zapewnić trenerom skład zdolny do walki na wszystkich frontach. Lista jego transferowych majstersztyków jest długa, jednak najbardziej imponuje to, jak niewiele Bianconeri wydali na stworzenie jednego z najlepszych środków pomocy na świecie. Andrea Pirlo i Paul Pogba trafili do Juventusu na zasadzie wolnego transferu. Claudio Marchisio jest wychowankiem klubu, a Arturo Vidal kosztował śmieszne 12,5 miliona euro. Koszt pierwszej jedenastki, która wybiegła na boisko w Monako, to zaledwie 70 milionów euro, plus ściągnięty ponad 13 lat temu Gianluigi Buffon. Inne drużyny z czołówki taką kwotę wydają czasem na jednego piłkarza. Prosty przykład. Pogba, Pirlo, Vidal, Barzagli, Morata i Lichtsteiner kosztowali Juventus mniej niż PSG wyłożyło za jednego Davida Luiza. Jednak jeszcze kilka miesięcy temu sytuacja w Turynie nie wyglądała tak różowo. Z klubu odszedł nagle Antonio Conte, a jego miejsce zajął Massimiliano Allegri, który dla wielu kibiców był po prostu nieudacznikiem z Milanu. Tymczasem wbrew wszelkim obawom Allegri okazał się doskonałym wyborem. Nie przekreślił tego, co stworzył Conte, nie przeprowadził w klubie rewolucji, a zamiast tego postawił na ewolucję i rozwijał to, co zastał w klubie. Efekty jego pracy przekroczyły oczekiwania nawet największych optymistów. Juventus ma w tej chwili zapewnione kolejne Scudetto, ale przede wszystkim zdołał po raz pierwszy od 12 lat dojść do finału Ligi Mistrzów. Można powiedzieć, że stara dama przeszła w ostatnich latach porządny lifting i znów prezentuje się tak jak dekadę temu. Juventus znów posiada piłkarzy, którzy na swoich pozycjach są czołówką europejskiej piłki. Chiellini, Marchisio, Vidal i Tevez poradziliby sobie chyba w każdym klubie, a o Paula Pogbę latem zabijać się będzie pół Europy. Wyobraźcie sobie, że gdy klub przejmował Antonio Conte, celem Bianconerich było zdobycie Mistrzostwa Włoch dopiero w trzecim sezonie jego pracy. Naturalnie Juventus wciąż odstaje od najlepszych klubów Europy, zarówno personalnie, jak i finansowo, a Bianconeri to wciąż klub na dorobku, który nie ściąga gwiazd, a skupia się na tym, by samemu je kreować. Widać zresztą, że celem transferowych ruchów nie jest wygrywanie tu i teraz, a budowanie drużyny, która odpali w pełni za 2 czy też 3 sezony. Stąd transfery Moraty, Pereiry czy rewelacyjnego młodego obrońcy Empoli Daniele Ruganiego. Nie zmienia to jednak faktu, że klub z Turynu przeszedł niesamowitą metamorfozę. Z klubu, który w Lidze Europy nie radził sobie z Lechem Poznań i kompletnie zawodził w Serie A, stali się lokalnym hegemonem, zdolnym do wygrywania z czołowymi drużynami Europy. I kto wie, być może to początek wielkiej przygody europejskiej z finałem na starcie. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, to koniecznie zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj Strefę Futbolu, by nie przegapić kolejnych materiałów. Do usłyszenia.